Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejny raz będziemy testować jedzenie z TikToka. Mamy przygotowane aż pięć przepisów bardzo fajnych. Oczywiście zanim przejdziemy do pierwszego przepisu, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale, żeby być na bieżąco z każdym filmem. Pierwszy przepis, który będziemy robić, jest bardzo taki śniadaniowy, bo jest potrzebna nam tortilla, jajeczka, yy, szyneczka, serek, pomidorek i tak dalej. Wrzucamy to do piekarnika, wyciągamy i jemy pyszne śniadanko.
Idealnie, bo jestem głodny.
Idealnie, tak, bo jeszcze nic nie jedliśmy, jesteśmy głodni. Przygotowuję moją miskę. Niestety nie mamy mniejszej miski do piekarnika. I swoją drogą mam dzisiaj aż dwóch testerów, bo jest ze mną Paweł, jak zwykle, i Wiktoria, która tam o siedzi sobie z tyłu i czeka tylko na jedzenie. Ja teraz poza kamerami sobie wszystko pokroję i widzimy się za chwilkę.
Ja widzę, że tutaj masz dwie dodatkowe mordki do smakowania.
No oczywiście, jak najbardziej, oni zawsze ze mną w kuchni. Tak, ja już tutaj wlewam, yy, nie wlewam.
Skipper jest fajniejszy niż Oli gadanie, nie widzowie? Jeżeli się zgadzacie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie, tak.
Ja już tutaj sobie roz...
Jeżeli się zgadzacie ze mną, że Skipper jest ciekawszy niż... Yy, co?
Super jesteś. Yy, ja cię słyszę, wiesz, jakbyś nie wiedział.
A, okej. Aktualnie mamy coś takiego, tak?
Teraz tak, tak. Tutaj wsypujemy szyneczkę. To powinno być więcej jajek, ale o, ta pani miała mniejsze po prostu naczynie i mogła sobie to tak zwinąć. My niestety mamy za duże, dlatego wlałam tylko dwa jajka, żeby się nie rozsypało nam wszystko. A więc wrzucamy wszystkie nasze składniki, te, które lubimy. Każdy może wybierać co chce. Teraz dajemy sobie przyprawy, też wedle uznania, my damy sól, pieprz. Soli trochę, trochę pieprzu. Musimy wszystko spryskać oliwą i wrzucamy do piekarnika.
Pokaż, jak pryszczesz, ale spryskałaś.
<laughs> Nie no, bo mnie teraz zmieszałeś.
<laughs>
Czemu się ze mnie śmiejesz?
Dobrze spryskano.
Ładnie spryskałam. I wrzucamy wszystko do piekarnika, a w tym czasie przygotujemy już kolejnego TikToka. I w kolejnym TikToku będziemy robić bardzo fajną przekąskę. Coś, co chyba każdy lubi i zwykle kupujemy to gotowe, a dzisiaj zrobimy swoje domowe nachosy. Musimy po prostu pokroić kilka tortilli na takie trójkąciki małe.
Czekaj, czekaj, ale ty chcesz zrobić nachosy z tortilli?
Tak.
Okej. Jestem ciekaw, jak to będzie smakować.
Też jestem ciekawa, dlatego akurat ten przepis wybrałam.
Oho. Tam się ktoś wychylał po tortillę.
Tortilla nie jest dobra, Rico. Myk. Tak? I robisz tak i masz trójkąty. Nasze nachosy są gotowe, pokrojone. Teraz wrzucamy to wszystko do woreczka.
Czemu do woreczka?
No zobaczysz. Chcemy ostre czy nie ostre?
A jak? Ostre.
Wiktoria?
E, tak, żebym mogła to przełknąć.
I dodajemy do tego woreczka wszystkie przyprawy.
Wszystkie.
No takie, które chcemy, Paweł. Dodajemy trochę soli. Dodajemy trochę papryki słodkiej, trochę papryki ostrej. Do tego dodajemy oliwę. I żeby nasze nachosy były trochę pomidorowe, to dodajemy trochę keczupu, który mieszamy z czosnkiem. I dodajemy do naszego woreczka. I teraz musimy to tak pomieszać jakoś dziwnie.
Dobra, to zostawiamy.
No nie wygląda to niby aż tak źle.
Wyciągamy to wszystko.
A rozłoży się jakoś?
Najpierw wysypuję, potem rozłożę. I nasze naczosy wrzucamy do piekarnika na dziesięć minut. Nasze śniadanko jest już gotowe. Zapraszam Was. Tak to wygląda.
Ale to ci się trochę tu przypaliło. Okej.
U pani też tak wyglądało.
To tak miało być.
Tak miało być, taki był plan.
Tak.
Ty, jak to coś śmieszne zrobiło takie. Bardzo dobre.
Mogłabym to w sumie zjeść na śniadanie, jest spoko. Ja uwielbiam jajka i mogę jeść jajka w każdej postaci i to w sumie mogłaby być nowa propozycja na śniadanie.
No.
I jest bardzo łatwa do zrobienia. Dobre, no.
Bardzo dobre śniadanko.
Jestem fanką. Bardzo dobra.
Ja też bez problemu mogę wam tego TikToka polecić. Jest spoko.
Przygotowałam już nasz sos czosnkowy. Wyciągamy nasze naczosy. Mam nadzieję, że są dobre, bo już się niektóre przypaliły tutaj po boku.
Wygląda to dobrze.
Ale o, i są nawet chrupiące, bo się zrobiły chrupiące. No ja smakuję, nie wiem jak wy. To jest jak naczosy.
Jest jak na czosy?
No. Mega dobre.
Fajne, no.
Taki miękki mi się trafił akurat. Nie.
Nie no, są mniej, może troszeczkę trochę mniej chrupiące niż takie tradycyjne, ale
Są mniej chrupiące niż prawdziwy nachos. Z sosem czosnkowym nachosów się nie je.
No nie, ale tak było w tym, w TikToku.
To było w TikToku. Taki sosik serowy jakby dali do niego, albo taką salsę.
No. Ale sam w sobie jest dobry.
no.
Jest okej, no ale wciąż nie przebija to paczkowanych nachosów mimo wszystko. Ale jest z pewnością zdrowsze.
Więc jeżeli chcecie, to możecie sobie zrobić własne nachosy w domu. I schować do plecaka i wziąć do kina na przykład.
Nie ucz ludzi przemycać do kina. Tylko my tak robimy, Ola, cebulacy jesteśmy.
Cebula. Cebula.
W kolejnym przepisie będzie nam znowu potrzebna tortilla. Ale tym razem zrobimy domową pizzę. Dlatego piekarnik znowu muszę włączyć.
A my kiedyś robiliśmy pizzę w trzy minuty, czy coś takiego?
Robiliśmy w trzy minuty, ale ty robisz w mikrofali, a my zrobimy na patelni i w piekarniku. Chyba że tylko zrobimy w piekarniku.
Jak uważasz?
No, chyba tak. Pan wrzucił y, tą patelnię do piekarnika.
A, nie, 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 to my nie wrzucamy naszej, bo nasza się...
Bo ono się się rozwali.
Co ty, co się z tobą stało? Co ty masz na mordzie?
On ma wąsy!
Co się stało z tym psem? Pokaż się! Co ty zrobiłeś, chłopie? Nie no, kopał w ziemi na sto procent.
Światłowód ci robi.
On, on nam robi światłowód, dokładnie. Jako sos do naszej pizzy użyjemy pasaty, czyli przetartych pomidorów. Zobaczcie, jaki piękny sos.
Więcej trochę daj.
Więcej myślisz?
Tak jeszcze ciutkę. Tak, bo problemem pizzerii jest to, że dałem za mało sosu.
No to to będzie wystarczająco sosu. Musimy potrzeć troszkę sera na naszą pizzę.
Jest i ser, jest i on.
On uwielbia ser. I kładziemy salami. Czemu się śmiejesz?
No spójrz na psa.
No, bo on jest głodny.
On jest wiecznie głodny, a ten wiecznie brudny.
Przerzucamy to na naszą blaszkę i wrzucamy do piekarnika.
Swoją drogą, wszystkie TikToki są z tortillą?
Nie, to już był ostatni z tortillą, już tortilla nie będzie potrzebna. Kolejny TikTok będzie naprawdę pyszny. Już Wiktoria go widziała i ona już na to czeka, ona tylko na to czeka. Są nam potrzebne kuleczki małe mozzarella, trzy miseczki, w której będą mąka, jajka i bułka tarta. Więc już niektórzy mogą się domyślać, co to będzie.
Ja wiem, co ty robisz chyba.
Tutaj wsypujemy mąkę, bułkę tartą I do ostatniej miski, tak jak już mówiłam, wbijamy jajka. Otwieramy nasze mozzarelle. Zanim przejdziemy do robienia tego dalej, to nasza pizza już jest chyba gotowa.
No, ja bym wyciągał.
Wygląda ładnie. O, to jest taki idealny kawałek bez w ogóle salami.
Ty, no dobrze to wygląda.
To jest bardzo dobre.
Mhm.
Jak ci smakuje, Wiktoria?
Mega spoko. Ja kiedyś robiłam coś bardzo podobnego, tylko że nie w piekarniku, tylko na patelni. I w sumie smakuje podobnie, ale jest mega spoko.
No właśnie.
Jak na taką szybką przekąskę, jak ma się ochotę zjeść coś takiego niezdrowego, to, to fajne.
To jest mega.
To jest mega spoko.
Polecam też. Musimy więcej tortilli kupić.
Tak, więcej tortilli mieć w domu i sobie przygotowywać takie szybkie po prostu przekąski. Po przetestowaniu trzeciego TikToka możemy przejść do kolejnego, czyli wracamy do naszych mozzarelli. Tu mam siedem mozzarelli, takich małych kuleczek. Wrzucam je do jajeczek. Nie, do mąki najpierw miało być! O nie! Zepsułam. No trudno.
No spróbuj.
To wtedy mąkę omijamy, wrzucamy je po prostu do...
Nie, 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 to musisz jak coś oddać jeszcze raz
Musisz mąkę.
W mące?
mąkę.
Dobra.
Tak, bo to się nie będzie trzymać.
To żartowałam. Wiktoria wie lepiej, dlatego wrzucamy je do mąki. Dobra, teraz wrzucamy je z powrotem do jajka. Mieszamy w jajku i przekładamy do bułki tartej. Jak już obtoczymy w bułce tartej, to przerzucamy jeszcze raz do jajka, żeby ta panierka była taka naprawdę chrupiąca i na pewno wszędzie się znalazła. Wrzucamy nasze mozzarelle do oleju. Nie mamy niestety większego jakiegoś garnka, więc musi być taki, po prostu odwrócimy po chwili.
No i one się robią, nie?
Tak, no zaraz już będzie. Niestety nasze mozzarelle się trochę rozwaliły.
<laughs> Ja kocham, jak ty coś robisz. Zawsze ci coś nie wyjdzie.
To nie jest moja wina. Dobra, ale zapraszam.
No wygląda to dobrze i tak.
Mimo wszystko wygląda dobrze.
Tego przydałby się jakiś sosik pomidorowy.
Mm. Pomidorowy, nie?
Aha.
Ale dobry jest.
O, gorące.
Ja nie jestem fanem tego typu rzeczy.
Ja jestem bardzo fanką takich rzeczy.
Ja lubię mozzarella. Ja lubię.
Jakby,
Mi smakuje.
Aha.
jakbyś tu jeszcze papryczkę jalapeno dała, to bym zjadł. Dla mnie mozzarella jest za mało aromatyczna, no coś takiego. Jakbyś tam dała cheddar, to może by było G.
O!
A?
I teraz przechodzimy do ostatniego TikToka dzisiejszego dnia i wydaje mi się, że to będzie bardzo pyszne. To jest chlebek czosnkowy z masełkiem, z czosnkiem, z serkiem. Pychotka.
Tylko nie zrobisz chlebka, bo kupiłem małą bułeczkę.
Tak, miał być chleb.
Ola mi napisała bułka ciabata. No i jak słyszycie bułka ciabata, no to co kupujecie? Bułkę ciabatę. Idę do sklepu, krótka piła. Gdzie ona jest?
A ja nie wiem, gdzie ja ją włożyłam właśnie. Ja nie wiem, czy jej nie włożyłam do lodówki.
Okej, w lodówce była. No i kupujesz bułkę ciabatę, nie?
Napisałam ciabata, nie napisałam bułka.
No ale ciabata, a jak ona się nazywa? Pokażę ci parę, ona nazywa tylko ciabata.
A jak się nazywa chleb? Chleb też się nazywa ciabata.
Nie, chleb się nazywa chleb ciabata.
Nieważne, to też wystarczy. Trzeba przekroić to na pół. Potrzebujemy parmezan, masełko, pietruszkę. Mamy tutaj nasze masełko, dodałam tu czosnek i pietruszkę, w sensie natkę pietruszki. I dodajemy tutaj jeszcze parmezan. Teraz musimy to wszystko wymieszać ładnie. Wymieszaliśmy już nasze masełko. Teraz smarujemy naszą bułeczkę. Tak dosyć grubo powinno być, żeby to fajnie nasiąkło.
To jest gotowe. Wkładamy to na naszą blaszkę i wrzucamy do piekarnika.
A to dosłownie na chwilę, bo to masło szybko się rozpuści.
Tak, pewnie z trzy pięć minut i będzie gotowe. Nasz chlebek czosnkowy jest już gotowy. Musimy obsypać go troszkę jeszcze parmezanem. Tak było na TikToku. To nie ja wymyśliłam. Nie patrz tak na mnie, Paweł.
To nie tak, że ty chcesz jeszcze więcej sera?
Nie, wcale nie.
Ja się nie obrażam.
Dobra. I w tym momencie niestety skraszowało się nasze nagranie, dlatego nie mamy ani smakowania tego chlebka, ani końcówki filmu, dlatego muszę nagrać wam to innego dnia. Naprawdę nam wszystkim smakowało to bardzo dobrze i razem z Wiktorem uznało się, że był to najlepszy przepis TikToka w tym odcinku. Tak samo wy jesteście najlepsi, jak subskrybujecie kanał i zostawiacie łapeczkę w górę i jeszcze wysyłacie mi przepisy, które chcielibyście, żebym przetestowała w kolejnym odcinku na moim Instagramie. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się już w kolejnym za kilka dni. Pa, pa!